Uwolnij Olsztyn od pijanych za kółkiem. Reaguj.
Rozsądek kierowców? Tak, ale drogowa infrastruktura i współdziałanie wszystkich służb odpowiedzialnych za bezpieczeństwo na warmińsko-mazurskich traktach także. To warunki niezbędne, aby wypadków było mniej, przekonywał Krzysztof Piskosz z olsztyńskiego WORD-u podczas Europejskiego Dnia Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego.
Czy olsztyński WORD może pochwalić się w skali ogólnopolskiej jakimiś innowacyjnymi metodami, które poprawiłyby bezpieczeństwo na drogach regionu?
Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Olsztynie, Regionalne Centrum Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego, funkcjonuje w kategoriach, tak jak sama nazwa wskazuje, województwa. Oczywiście Olsztyn jest tym miastem, gdzie mieści się Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego, natomiast wymiar działań realizowanych przez Olsztyński Ośrodek jest zdecydowanie regionalny. Stąd też to, co jest robione przez Olsztyński WORD, dotyczy bardziej całości regionu niż tylko stolicy województwa. Natomiast na pewno można powiedzieć o wielu działaniach, które są realizowane, a w szczególności o działaniach opartych o strategię regionalną pod nazwą Gambit, czyli Programie Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego w Warmińsko-Mazurskim, który jest realizowany już od blisko 10 lat.
Jak odniósłby się Pan do głosów mówiących, że na olsztyńskich, na polskich drogach potrzebna jest zmiana pokoleniowa, miejsce starszych, często wyedukowanych, ale i jednocześnie odpornych na profilaktykę kierowców mieliby zająć młodzi, edukowani chociażby przez naszą telewizję internetową?
Problem z czasem na pewno będzie się zmieniał, natomiast sam się nie rozwiąże. Problem bezpieczeństwa ruchu drogowego to nie jest problem, który można załatwić działaniami, który można zmniejszyć działaniami intuicyjnymi, działaniami, które są prowadzone akcyjnie. Problem bezpieczeństwa ruchu drogowego to jest nauka, która mówi o tym problemie i w bardzo zdecydowany i jasny sposób określa, co należy zrobić, żeby było bezpieczniej. Nie tylko edukacja, to także infrastruktura, bezpieczne otoczenie dróg, to także odpowiednia prędkość na terenie zabudowanym, tak aby niechronieni uczestnicy ruchu drogowego byli bezpieczni. Ta prędkość musi być ograniczona, innej drogi nie ma. To jest szereg rozwiązań również z zakresu nadzoru nad uczestnikami ruchu drogowego, stąd służby typu policja, inspekcja i tak dalej. I dopiero te wszystkie działania razem prowadzą do znacznego postępu w zakresie bezpieczeństwa ruchu drogowego.
Przy organizacji dzisiejszego wydarzenia WORD współpracuje m.in. z policją. Jakie inne służby powinny włączyć się w takie wspólne, kolektywne działania, by bezpieczeństwo na drogach cały czas wzrastało?
Bezpieczeństwo ruchu drogowego to jest efekt pewnej synergii działań na różnych obszarach. To jest kwestia zarządzania systemem bezpieczeństwa ruchu drogowego, coś co dla wielu jest czarną magią, bo wydaje się, że poprzez pewne akcje, bardzo często to słowo eksploatujemy, poprawi się nam stan bezpieczeństwa. No niestety tak nie jest. Poprawa stała, konsekwentna bezpieczeństwa ruchu drogowego to jest zestaw działań uporządkowanych w zakresie sprawnego zarządzania, w zakresie edukacji, w zakresie nadzoru, w zakresie ratownictwa i również w zakresie infrastruktury, bezpiecznej infrastruktury drogowej. I tu należy zdecydowanie podkreślić, iż w przypadku naszego regionu ta bezpieczna infrastruktura drogowa stoi pod wielkim znakiem zapytania. Dlaczego? A dlatego, że chociażby ostatni rok 2012 pokazał, iż w skali wszystkich innych województw w kraju mamy najwięcej wypadków pod tytułem uderzenia w drzewo. Takie wypadki odznaczają się niezwykle wielką ciężkością, czyli czytaj ilość osób rannych, ciężko rannych czy ofiar śmiertelnych jest niezwykle duża. Dlatego na tym polu poprawy bezpiecznej infrastruktury wybaczającej błędy, bo może się tak zdarzyć, iż panu strzeli opona, ja zasłabnę, wypadam z drogi. Ta droga powinna zostawiać margines bezpieczeństwa do tego, żeby w takiej sytuacji konsekwencje były minimalizowane.